Hej, można?
To wolny kraj.
Po co była ta szopka?
Jak ty mnie nie chcesz, to ja ci nie będę siedziała na głowie.
No ale dziś już nic nie jedzie do Wrocławia ani do Poznania.
A, dam sobie radę. Pojadę taksówką, zamówię.
Mamo, zostań u nas, ja cię nie wyrzucam.
Nie wyrzucasz. Ale moja obecność cię denerwuje.
Dziwisz mi się, jak urodziłam bliźniaki, to dostałam od ciebie es em es a. Ja ciebie wtedy potrzebowałam tu i teraz.
Ja chciałam przyjechać.
To dlaczego tego nie zrobiłaś? A mój ślub? Myślisz, że nie chciałam, żebyś po mnie pobłogosławiła, pomogła mi upiąć welon?
Wikuś, ja wiem. Ja wszystko zepsułam.